We wrześniowym odcinku programu Myślę, że rozmawiamy o grach komputerowych. Naszych gości pytamy o ich ulubione tytuły, o to, czy kolekcjonują gry, czy korzystają z platform internetowych, a także o to, czy wolą grać w większej grupie, czy w pojedynkę.
Moje pierwsze wspomnienie z grami wideo y, związane jest y, z automatami, bo kiedyś y, były takie salony gier, dzisiaj już tego nie ma. Y, I pamiętam, że w pierwszej i drugiej klasie szkoły podstawowej y, chodziłem na judo, na gwardię i jak wracałem, to nie wracałem od razu do domu, tylko y, na Fałata. Była, tam gdzie teraz jest sklep rowerowy, tam był salon z automatami i zawsze tam zachodziłem i była gra Mortal Kombat jeden, która mi się najbardziej podobała, bardzo taka brutalna, krwawa. Wiadomo, no, nie powinienem na to za bardzo patrzeć jako dziecko z pierwszej klasy, ale mimo wszystko tam stałem jak zahipnotyzowany i patrzyłem, jak ci starsi grają. No i do tego domu, z tej gwardii, z tego judo wracałem chyba godzinę zawsze. Także to jest takie jedno z moich pierwszych wspomnień, właśnie ten salon z automatami i Mortal Kombat jeden. A jeżeli chodzi o samo granie, to ja nie miałem przez bardzo długo żadnych urządzeń do grania, no i musiałem chodzić do innych. Więc miałem kuzyna, brata ciotecznego, znaczy dalej mam, ale, ale wtedy do niego chodziłem, byliśmy w równym wieku, no i on miał komputer. Także mogliśmy u niego się spotykać i graliśmy tam, pamiętam, w Dooma, jedynkę, dwójkę, <laughs> także krwawa gra, no ale tak to było. W FIFA, te pierwsze Fify graliśmy, no i pamiętam, że graliśmy jeszcze w Wormsy, te stare, i graliśmy w tak zwanego Małysza, czyli Deluxe Ski Jumping, gdzie się tak myszką trzeba było tak ruszać w górę i w dół. Także do dzisiaj wiem, że to jest bardzo popularna gra w niektórych kręgach.
Zdecydowanie Pegasus. Mnóstwo gierek było na Pegasusa, trudno wymienić jedną. Ojejku, co tam było? Było Power Rangers, był Mario, Bomberman i, i, i tak dalej. Te wszystkie e, różne kartridże, ojej, sto w jednym i tak dalej, ale zdecydowanie moją ulubioną była Contra.
I pamiętam dużą niespodziankę, <laughs> kiedy mój tata był chory i po prostu zdecydował, akurat ja też byłem w domu i zadecydował, że pojedziemy do sklepu kupić Commodore sześćdziesiąt cztery.
No, to była wielka niespodzianka, bo o tym się w ogóle w domu nie mówiło, po prostu to była decyzja jego, że dobra, idziemy kupić komputer. I kupiliśmy komputer, <laughs> kasety jakieś oczywiście do tego, z grami. E, nie wiem, no to była super przygoda, bo oczywiście od tamtego czasu zaczęło się granie.
Kiedyś byłem na wakacjach u kuzyna w Zielonej Górze i zobaczyłem coś wspaniałego, a był to komputer Amiga pięćset. To jest takie naj... wspomnienie, które najbardziej mi zapadło w pamięć. Miałem możliwość używać go, pograć i zamarzyłem, żeby taki mieć. To były też czasy, kiedy jeszcze Commodore sześćdziesiąt cztery było na topie z kasetami. Tak, Amiga pięćset była super nowoczesnym komputerem na dyskietki. Było tam parę gier, które mi zapadły w pamięci. Jednej nie jestem w stanie wskazać, natomiast to był ten moment, kiedy zapragnąłem posiadać komputer, no i wydarzyło się to. Nie pamiętam, czy nie w nieodległym czasie, ale w końcu po jakimś czasie miałem też taką Amigę.
Jak masz dziewięć lat i zamiast siedzieć na trzepaku, to lepiej pójść na komputer, bo tego niewiele osób ma, a poza tym można posiedzieć razem i zobaczyć, kto jakie ma gry. I oczywiście ustawianie głowicy wtedy było, e, tragedia to była. Kto nie ustawiał głowicy, ten nie wie, co to życie. E, no i oczywiście wymiana kaset, która lepsza, strzelanki, wyścigi. Więc to było coś takiego innego od tego, co było za oknem, nie?
To tak wyglądało, że zbieraliśmy się w domu u kogoś z dwoma czy tam czterema joystickami i, i to było też takie spotkanie towarzyskie przy komputerze. I e, no, to było coś fajnego, coś, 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 co no chyba wszystkie dzieciaki wtedy, a na pewno większość, te, które miały dostęp, miały możliwość, fascynowało.
Zaczęłam grać no, wtedy, kiedy właściwie um, konsola, konsola, no właściwie Pegasus, tak, pojawił się w naszym domu. Także tutaj <laughs> nie było zbyt dużego e, wyboru, ale no to taki był impuls najważniejszy. Także po prostu, że pojawił się sprzęt w domu. I, i to mnie na tyle wciągnęło, na tyle było interesujące, na tyle nas e, połączyło, że no taką mieliśmy małą kolejkę w domu do tej, do tego Pegasusa, tak? A, a potem do komputera też. No i pewnie też to, że gry mogą sprawić wiele frajdy, pełnią różną e, funkcję w życiu, tak? Bo to nie tylko taki, że tak powiem, odmurzacz, jak teraz mówię, w życiu, w życiu dorosłym, po pracy, ale także coś, co sprawia wiele przyjemności, też trochę wysiłku dla właśnie dla umysłu.
Gry komputerowe tak naprawdę są dla mnie częścią takiej rozrywki, coś jak czytanie książek, oglądanie filmów i granie w gry komputerowe. Ja bym to jakby postawił wszystko obok siebie, lubię robić te wszystkie czynności i staram się również przeznaczać jakiś tam czas na te gry.
I to jest właśnie spędzenie czasu, to jest odstresowanie się, to jest gdzieś tam znalezienie się w innym świecie, tak jak oglądamy właśnie film, czytamy książkę, na tą godzinę, półtorej przechodzimy trochę do innego świata, tak samo jest z grami. I, i dla mnie to jest też element już kultury. Wiem, że wiele osób twierdzi, że gry to, nie wiem, jakieś są ogłupiające czy coś. Ja oczywiście się tak, oczywiście tak nie uważam. Uważam, że gry są super.
Co to było?
To były jeszcze czasy, kiedy nie było ustawy przeciwpirackiej i właściwie wszystkie gry były zgrywane na kasetach i można było pójść gdziekolwiek do jakiegoś komputerowego i tych kaset było od groma. Oczywiście był cały zeszyt ze spisami e, gier na danej kasecie, tam było ich osiemnaście, dwadzieścia. No i no to się grało po prostu. Kupywało się kasety, kolega pożyczył, nie oddał. Pożyczyło się od kolegi, też się nie oddało.
Po prostu kopiowało się dyskietki od kogoś, bądź kupowało się, był taki jeden sklep w Koszalinie, gdzie można było kupić te, te dyskietki. Kosztowały one bodajże dwadzieścia tysięcy złotych, tak? Czyli, <laughs> czyli dzisiejsze dwa złote. I, i to był główna, główne źródło. No i kupowało się czyste dyskietki, przegrywało się od kolegów. No później to prawo autorskie zostało uregulowane i to był taki duży, duży szok, że tak powiem, ponieważ gra nagle zaczęła kosztować dwieście tysięcy złotych czy sto pięćdziesiąt, czyli dzisiejsze piętnaście dwadzieścia złotych. To już wtedy to były naprawdę duże, duże, duże pieniądze. No, powiem tak, piraciliśmy, ale o tym nie wiedzieliśmy.
Mam PlayStation i tam jest taki program do subskrypcji, że trzeba płacić określoną kwotę miesięcznie i za to się ma jakąś tam określoną liczbę gier. No to teraz powiedzmy nie wydaję gier, nie kupuję gier pudełkowych za bardzo, ale mam, myślę, trochę tych pudełkowych pozycji gdzieś tam w przeszłości nakupowanych. No i warto, lubię też do nich wracać.
Zdaje się, że woli praktykę od teorii.
Zdecydowanie wolę grać samodzielnie, ponieważ przez wiele lat myślałam, że jestem bardzo kiepska w granie w gry.
Co? Pobudka, mistrzu. Takie nudne te lekcje, że sam usypiasz?
Takie jakieś przeświadczenie miałam z dzieciństwa.
Zamknąłem oczy tylko na chwilę, jak robiłem notatki z
No bo starszy brat, zawsze lepiej mu to wychodziło, nawet taki Tomb Raider, te pierwsze, pierwsze wersje. Mi się tam niewiele udawało zauważyć, bo to takie gry są raczej z, podchwytliwe. Tak, tutaj trzeba dobrze pomyśleć. Ale jednak jak już przeszłam na swój sprzęt, po latach okazało się, że po prostu wystarczyło dorosnąć.
I to już załatwiło sprawę. Także ja nawet w tego najnowszego Tomb Raidera grałam i, i sama, do samego końca. Chociaż wszystko tak naprawdę zaczęło się od Wiedźmina.
Dobre mam wspomnienia z grania grupowego, wtedy kiedy trzeba było Street Fighter, Mortal Kombat i zawsze usiadało się w kilka osób i się grało, albo samemu. Zresztą chyba granie ma to do siebie, że obojętnie w ile osób, czy w pojedynkę, czy w ileś, jest po prostu dobre, nie? I fajne.
No ja jestem nauczony do gier solo i nie lubię, nie umiem, nie chcę grać za bardzo w gry online, gdzie spotyka się społeczność. Lubię kampanię solo, lubię takie gry, gdzie jest bohater i on ma do wykonania cel, jest sam, samotnym jakimś tam wojownikiem. Ostatnio jestem po wszystkich częściach sagi Metro na podstawie, na podstawie powieści Metro dwa tysiące trzydzieści trzy i kolejnych części. Zrobiono trzy czy cztery części gier. No i tam jest rzeczywiście ten pojedynczy bohater i, i, i ratuje to moskiewskie metro i nie tylko. Także yy, lubię takie gry, gdzie jest się samotnym bohaterem.
Nie mam za bardzo czasu, żeby spędzać godziny na rozgrywkach online. Jeżeli już, to, to z, z synem i, i, jego, i jego kolegami.
Zdecydowanie na pewno lubię R P G, takie przygodowe, jakieś fantastyczne. E, fantastyczne, na przykład właśnie tego Wiedźmina trójeczkę, e, Elder Scrolls, bardzo lubię, przede wszystkim Skyrima. Właśnie może być też Tomb Raider.
Na pewno nie lubię er pe gów, bo nie mam czasu na nie. I, i tam to potrzeba naprawdę, naprawdę już zagłębić się. Ale są takie gry, no nazwałbym to fabularne, gdzie jest fajna historia z, z ładną grafiką, fajnie opowiedziana. Ostatnio parę takich gier, jak choćby nawet The Last of Us, pewnie gracze wiedzą, o jakiej grze mówię, pojawiło się i, i naprawdę warte są, żeby wieczorem parę godzin przy tym spędzić, zamiast przy jakimś serialu czy, czy, czy jakiejś innej rozrywce.
Zawsze lubiłem symulatory, jakieś wojenne strategie, R P G, coś takiego powiedzmy poważniejszego. Nie?
Najbardziej lubię takie duże mm, produkcje, które można porównać do takich hitów hollywoodzkich w filmach na przykład. Czyli takie rozbudowane, wielkie, drogie, ale niesamowicie efektowne gry. Ja jestem ogromnym fanem dwóch części The Last of Us.
Czyli no, myślę, że najlepszej gry, jaka jest dostępna na PlayStation, jest The Last of Us jeden, The Last of Us dwa. Są to genialne tytuły. Wiem, że powstaje serial i już w przeciągu kilku miesięcy będzie miał swoją premierę, także nie mogę się doczekać, bo historia jest absolutnie niesamowita. W czasie tej gry po prostu yy, można się popłakać, jak na yy, filmie jakimś wzruszającym, bo no, fabuła jest niesamowita. Takie gry jak Uncharted, yy, Tomb Raider, czy, czy no, duże takie e, tytuły rozbudowane.
Ojejku, oczywiście było całymi dniami, nocami w wakacje. Było wtedy tako, no bardzo niezdrowe. Nie radzę nikomu tego powtarzać, ale taką, no była sobie dwulitrowa Pepsi, kilka paczek chipsów i ja od rana do wieczora przy komputerze mojego brata.
Jeśli już się usiądzie i się rzeczywiście wciągnie w to, to pytanie, czy człowiek pozwoli sobie zjeść śniadanie i obiad, nie? Są, generalnie są różne okresy w życiu i, i chyba tym też trzeba przejść, dorosnąć później i powiedzmy, że już poważniej podchodzić niż o szóstej rano wstawać i grać do dwudziestej trzeciej, nie? I zjeść tylko dwie kanapki, bo to jest po prostu super przygoda.
Pamiętam, że najdłuższe takie sesje to ogrywałem w Tony'ego Hawka. Już nie pamiętam, czy w jedynkę, czy w dwójkę, ale na pewno w Tony'ego Hawka. I potem miałem takie schizy, że jak szedłem przez miasto, to cały czas chciałem na krawężnikach, murkach robić ewolucje i triki, bo myślałem cały czas, że to jest plansza w grze.
Nie pamiętam, czy to było Gran Turismo, czy Forza, a powiedzmy, że Gran Turismo to jest gra wyścig samochodowy. I tam też są takie wyścigi typu Le Mans dwadzieścia cztery godziny, takie, które się naprawdę odbywają, ale tam są w wersji skróconej i na przykład taki wyścig trwa trzy czy cztery godziny, tak? No i miałem taki przypadek, że podjąłem to wyzwanie, żeby przez cztery chyba tam godziny jechać tym samochodem, pełne skupienie, ścigać się, wyprzedzać. No i chyba wygrywałem nawet, ale na którymś z ostatnich okrążeń zasnąłem i, i niestety obudziłem się w krzakach. <laughs> Tak, tak więc no fajnie, fajnie wspominam te czasy. No, dużo czasu spędzałem przed monitorem, przed ekranem, ale nie było to kosztem też jakichś relacji ze znajomymi, z kolegami, z koleżankami. No fajnie, fajnie, młodzi ludzie mają dużo czasu i to jest fajne.
Gra po prostu, która towarzyszy mi przez całe życie. Niestety aż wstyd się przyznać. To jest moje największe życiowe uzależnienie, to są Simsy.
Po prostu ta gra <laughs> zmieniła moje życie.
Jeśli już wracam do jakichś gier, to raczej z sentymentu na dwa trzy dni, po to tylko, żeby sobie przypomnieć tamte czasy. I czy to jest strategia, czy właśnie jakiś R P G, ale to tylko tak, żeby wpaść, nie? Czy to będzie Fallout, super gra, Final Fantasy, czy Warzone. Jakby stare gierki, które tylko na chwilę sprawdzić i przypomnieć sobie średnią szkołę czy, czy studia.
The Last of Us, część pierwsza i część druga, obydwie traktuję na równi, chociaż są inne. Przede wszystkim jeżeli chodzi o fabułę, <clears throat> bo jest tak niesamowicie napisana ta historia, tak jest wiele zwrotów akcji, jest, to jest naprawdę materiał na najlepszy film i zresztą ten serial powstaje. Mam nadzieję, że ten serial będzie olbrzymim y, sukcesem i hitem, y, no bo ta gra naprawdę no, jest nieprawdopodobna. Nawet y, taki raper Quebonafide w jednym ze swoich utworów śpiewał, że ostatni raz płakałem na The Last of Us. Jest taki wers. Gra jest absolutnie niezwykła graficznie, y, fabularnie, to jakie tam są przygody, y, to jak to jest zrobione w ogóle ten świat, no to jest numer jeden.
Powiedziałbym, że to jest gra Lumines. I to jest akurat nie gra typu Tetris, tylko trochę bardziej skomplikowana, z fajną oprawą muzyczną, wymagająca skupienia, wymagająca zręczności. Na jakimkolwiek urządzeniu ją włączę, to wiele radości mi sprawia. No i to jest chyba taka gra. Jednak nie jakaś historia, nie, nie gra fabularna, nie gra wyścigowa, nie bijatyka, a taki no zwykła gra zręcznościowa, ale ma w sobie tyle, tyle tej przyjemności, tyle tego miodu, że zawsze potrafi wciągnąć na, na długie godziny. Taki jest fakt. I ja polecam wszystkim. Można tą grę i chyba na komórki teraz pobrać i, i na konsole przeróżne i w komputerze. Lumines gra, polecam serdecznie. Taki fa- fajny, fajnie się przy tym odpoczywa.